Które są skryte w naszym sercu. Tobie oddajemy to, w tą macierzyńską niewolę miłości, abyś to przedstawiła swojemu Synowi. To, co jest trudne i to, co jest piękne w naszym życiu. Zawierzamy te wszystkie intencje, które też są już spisane i złożone wstągi przed Twoją ikoną, abyś przemieniła to w miłość, aby Twój Syn przemienił to w radość, aby to wszystko przyniosło owoc naszego nawrócenia. Pod Twoją obronę.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj.
Królowo rodzin,
módl się za nami.
Królowo pokoju,
módl się za nami.
Królowo Polski,
módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.